Andrzej Jabłoński, witam. Znajdujemy się na stoisku firmy Same Deutz-Fahr w trakcie targów AGRO Show w Bednarach. Wystawa jak co roku bardzo duża, oczywiście odwiedzających, zwłaszcza że jest dzisiaj niedziela, bardzo dużo osób. Pogoda nam dopisała, więc z całą przyjemnością możemy obejrzeć, z naszej strony zaprezentować nowości, jak również sprzęt, który jest cały czas oferowany. Z nowości, jakie tutaj prezentujemy, jest linia silników czterozaworowych. Mamy tutaj w ofercie zarówno czterocylindrowe, jak i sześciocylindrowe jednostki. Inną w mniejszej gamie ciągników jest ciągnik R cztery z nową konstrukcją, jeśli chodzi o skrzynię biegów, z bardziej komfortowym sterowaniem w podłokietniku. Stoisko i tutaj atrakcje przygotowane dla zwiedzających organizujemy wspólnie z agencją Martin Jakob przy udziale również agencji Agrofoto. Główną atrakcją wystawy są, są eksponaty, ale również przygotowaliśmy atrakcje do zabawy i do miłego e, wspominania tej wystawy. Można e, zrobić atrakcyjne zdjęcia trzy D, można pobawić się modelami e, jeżdżącymi, jak również e, uczestniczyć w zawodach siłowych. Pozdrawiamy oczywiście Agrofoto, życząc wszystkim miłego zwiedzania i e, odwiedzenia mm, kolejny raz w następnym roku e, wystawy.